Cześć! Idę właśnie zobaczyć tą naszą działkę, gdzie mamy dom Mezanin 50, słuchajcie, i trwają dzisiaj tam prace ogrodowe, bo już 7 czerwca mamy dzień otwarty i na tego 7 czerwca chcę, żeby po prostu ten dom wraz z działką był mega ładnie przygotowany, bo zobaczycie Mezanin 35, Mezanin 50, One Step Smart 70, Space Smart 90 i Family 35. Słuchajcie, jeden dzień, 5 domów, które wszystkie będą w stanie wykończonym, słuchajcie, pod klucz, więc jest to niesamowita okazja, żeby przyjechać i tego dnia być z nami 7 czerwca. A ja idę teraz zobaczyć, jak te prace ogrodowe, co tam się dzieje. Jest ze mną wierny kompan Mr. Ryszard. Czapeczka od mojego przyjaciela Łukasza z po warszawsku. Bardzo ładnie i fajnie się prezentuje. Pozdrawiam Cię, Łukasz. No idziemy zobaczyć, słuchajcie, co tu się wyprawia. Ciężki sprzęt chodzi, słuchajcie. Teraz tutaj panowie równają nam teren. Będzie tutaj kostka, słuchajcie. Będzie tutaj również garaż. Będzie tutaj zrobione podlewanie automatyczne tej działki. Będzie oczywiście też nawieziona trawa tutaj. Będzie tutaj, co my tu jeszcze będziemy wykonywali? No wszystkie takie obrzeża tutaj, słuchajcie, wokół tego domu. To wszystko tutaj będzie wykonane. Jesteśmy przy tym mezaninie 50, tak jak Wam mówiłem. Oj, kurde, tu chłopakom bym, kurde, linkę zerwał i dopiero bym miał kręcenia. <laughs> No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Tutaj będzie, widzicie, miejsce jest już przygotowane, w sensie wytyczone, gdzie będzie stała balia, bo tutaj będzie również balia. I ten dom będzie na sprzedaż z tym wszystkim, z balią, z podlewaniem ogrodowym. No, kompletna oferta, słuchajcie. Tu wszystko teraz właśnie rozprowadzamy. To wszystko właśnie teraz robimy, jak wiosenka nam się piękna na grądach zrobiła, tak właśnie teraz już od razu to z tym działamy po prostu tematem i nie zwlekamy, słuchajcie. A co my tutaj mamy, słuchajcie, co ja tutaj dopatrzyłem się, co tutaj piją? A może z czego tutaj piją, co? <laughs> Z housemartowych kubków. Trzymajcie się, cześć!